Zostawcie suba!
Zostawcie suba! Zostawcie kurwa suba!
Słuchajcie, że Tromba wydał filmik, jak trenuje z Minimajkiem.
Stawiasz w taki sposób i staraj się wyprostować nogi i ciągnij.
Minimajk się już przygotowuje do walki z Lordem Kruszwilem. Sorry.
Pięknie.
O kurde.
Tromba. Wracam. Nam wygodniej. Przechodzę. Tu odwracam pozycję. Wracam sobie do bocznej w drugą stronę. I znowu to samo. Delikatnie, bez oporu. Przesiedzenie. Nie wejdziesz
Dużo ludzi kibicuje Minimajkowi. Ale myślę, że to będzie tutaj, kurczę, naprawdę ciężko jest. Jest jakiś taki moment walki? Coś w tym stylu? O, tu jest coś.
Ale mi w jajo najwałeś. Oj, mi w jajo walnął.
Ładnie.
Kacper ZPC ojciec vs syn Jan ojciec V.
Powiem wam, że Mike bardzo ładnie. W sumie Mike jest tylko troszkę lżejszy od Kruszwila. Ma na pewno dużo siły, więc jakby doszło do tej walki, może być ciekawie.